szóstego marca po raz czwarty w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Część trzecia. Dzisiaj jest piątek, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W trzecim z dzisiejszych wpisów będę kontynuował dzielenie się kilkoma doświadczeniami i spostrzeżeniami dotyczącymi czwartkowego dnia szóstego marca, w który po raz czwarty w bieżącym roku spotkałem się ze swoją polską bratnią duszą. Około jedenastego roku pięćdziesiątych zatrzymaliśmy się przed ogrodem chińskim w Łazienkach Królewskich składającym się z trzech oddzielnych obiektów będących prostokątnym pawilonem chińskim, kamiennym mostkiem oraz ażurową altaną chińską w kształcie rotundy, spośród których ostatni obiekt wydawał się wzbudzić największe zainteresowanie u nas obojga. Podjąłem inicjatywę, aby zatrzymać się tuż przed altaną chińską, lecz z twarzą w stronę Gosi, która stała w obliczu samej altany i zrobiła moim telefonem pięć zdjęć, na których pozowałem ze skrzyżowanymi przedramionami, stojąc na mniejszym stopniu schodów występującym pomiędzy większym niższym stopniem a wyższą pięciokątną podstawą samej altany. Dopiero minuta później to była kolej Gosi, więc zatrzymała się również tuż przed tą samą altaną, a także z twarzą w moją stronę, kiedy stałem w obliczu samej altany i zrobiłem moim telefonem piętnaście zdjęć, na których pozowała z ładnym uśmiechem, stojąc spokojnie na krawędzi podstawy samej altany prowadzącej do mniejszego z dwóch stopni schodów. Wtedy pomyślałem, żebym mógł spróbować romantycznego trzymania się za ręce z Gosią, siedząc na siedziskach altany. Jednak jakaś pracowniczka, która wtedy znalazła się obok altany, właśnie wydawała się grabyć opadłe liście na ziemi. Gosia nie chciała, żeby ta pracowniczka podsłuchała naszą rozmowę, więc wolała, żebyśmy spacerowali dalej, a nie chciała, żebyśmy tam siedzieli, więc postąpiłem zgodnie z jej instrukcją. Około jedenastego roku, pięćdziesiąty trzeci rok wyszliśmy z ogrodu chińskiego, a zaczęliśmy szukać jakiejś pobliskiej kawiarni do zrobienia sobie przerwy na kawę. Około dwunastego roku, dwa tysiące drugiego znaleźliśmy się przy barierce przed pałacem na wyspie.